Dobrze. No i mamy tutaj, gdzie mamy strzelić stopa, stopa, dół pleców oraz yy, ręka. Postaram się zapamiętać. Stopa, stopa, dół pleców i ręka. No to dobra, idziemy. Odświeżmy sobie. I tak. Stopa, stopa, dół pleców i ręka. No kurde. O. No i już mamy otworzone nasze drzwi do kuli. Aj, chwilkę byłem. No więc musimy naszym, naszą kotwiczką to tutaj sobie rozbroić. Aj. Nie chcesz iść? O. No i ta kula nam spadnie. To coś na tym ta kula stoi, przypomina mi globus. No takie. Niezbyt przypominające, ale to na czym stoi właśnie. Dobra. Więc się już wybieramy na dół. W jakiś bezpieczny sposób. Dobra. No. Trochę nie za dobrze skoczyłem, ale mi tam pasuje. Dobra, teraz tą kulę musimy tą obciążyć właśnie. <clears throat> Tutaj. Na tym środ- środkowym przycisku. By nam się otworzyły drzwi. Otworzyły się? A pokazały się. Dziwne. Dobra, teraz idziemy, już się tam wybieramy, gdzie mieliśmy. Czyli właśnie tam na górę. Ten Pier, yy, Piera, czyli jakoś tak, nie wiem, znam jakiego imię. Yy, on nam na razie nic nie zrobi, więc nie ma obawy. W ogóle nie wiem, czy te, w tym właściwie Grecji będziemy z nim walczyć. Jedynie tam w filmikach możemy go zobaczyć, ale żeby walczyć, to nie. Nie chcę tam jakoś spoilerować, ale raczej nie. Jeśli komuś zaspoilerowałem, to przepraszam. Nie chciałem. Dobra. Musimy tą te wrota tutaj otworzyć. No i oczywiście niespodzianka, czyli tygrysy, tam lwy.
O, jakie to groźne. Chodź tu. A tutaj nie umiem wejść w ogóle. Co tak pędzisz? Nie umiem wejść na schody tak fajnie nawet. Kurde. Nie byłem gotowy na to. Dobra, wreszcie. I się udamy. A, jeszcze zapomniałem. Muszę wam coś pokazać. Tutaj jest na suficie takie coś. Służy to do artefaktu, który będziemy właśnie zaraz tam strzelać, tam w tym, tym, czymś. No jest tak, mamy tutaj tak, stopa, stopa. A, to mnie wkurza. Stopa, stopa, kolano, dół pleców, lewe oko, sztylet i ręka. Postaram się zapamiętać. Postaram się zebrać w tym poziomie wszystkie artefakty. Zaraz sobie zobaczymy, ile tutaj jest. Są, mamy sześć artefaktów i zero reliktów. Także fajnie. Wow, mało brakowało. Się wybieramy na, y, potem ten artefakt. Wiecie co, ja już sobie zapiszę, żeby tutaj nic nie... Zapisz. Dobrze. Tutaj mamy ten artefakt. Już wam go pokazywałem. No i dobra. To było tak, stop. <laughs> Trochę zapomniałem, ale dobra. Było tak, stop. Kurde no. Nie chcesz iść? A, to trzeba odświeżyć, na fakt. Stopa. Stopa. Co tam dalej było? Hmm. Chyba oko. Dół pleców. Kolano. Miecz. Czy tam sztylet. I ręka. No, chyba dobrze zapamiętałem. To był taki test na pamięć.
Doskoczę tam? Doskoczę. Dobra, bierzemy sobie pierwszy artefakt. Zobaczę, czy tutaj jeden na sześć. Dobrze jest. No więc idziemy już tam. Jak tutaj bezpiecznie? Kurde. A, linka, właśnie. Ja też się o tobie zapomniałem, lineczko. Myślałem, że się znowu złapię. No i bierzemy tą kulę. Trochę to męczące. Trochę pożera czasu. Ale dobra. Trochę trudno nim jest sterować, tą kulą. Mam tutaj fajną muzyczkę. Mm. Nie, chyba tam już nie trzeba nigdzie iść. Dobra, idziemy do pomieszczenia, którego nie lubię. Którego nie lubię. Które będzie chyba najdłuższe w tym, yy, w tej misji. W tym poziomie. Patrzcie. Bardzo fajna konstrukcja tej budowy, budowli. Bardzo wysoka, fajna. No więc dobra. Zapisik. No i skaczemy tutaj najpierw. O, słynne wejście panny Croft. Bierzemy tutaj to i sobie ciągniemy. A, fuck. I tutaj. Po tym drążku tutaj. O, mało brakowało. No i bierzemy pierwszą dźwignię, która nam otworzy wejście do Posejdona. Czyli tak jakby poziomem z poziomem związanym z wodą. Nie mogę się dzisiaj wysłowić. No więc nie potoperze. Gdzie jesteście? No gdzie jesteście? O, to <laughs> chyba to trzeba było zrobić. No więc już mamy tam jedną dźwignię z głowy. No trzeba było to strzelić właśnie w to tamto coś. No słyszę was, no.
Mm, hmm, hmm, hmm. Gdzie wy jesteście? Fuck! O, pięknie. Aj. Dobrze, że sobie zapisałem, widzicie. A nie. Tutaj się mi wzięło, fajnie. No przecież to jest ewidentny jakiś błąd. A, chcieliście mnie rzucić drugi raz. Nie udało wam się tak łatwo. Dobra, teraz co trzeba było? Aha. Muszę to wszystko wyczaić tutaj. O, tą kolumnę trzeba. Tam się trzeba dostać. Ale jak to zrobić? A więc... Dźwignię musimy do... Ale jak tam się dostać? Kurde. Wiem. Wiem, wiem. Już wiem. Już wiem. Już wiem. O, tutaj mamy apteczkę, fajnie. Ile my w ogóle ich mamy? Zaraz sobie zobaczę. Tak. Pięć i dwie. No, no nie jest tak dużo. W porównaniu jak grałem samemu, ale to chyba też podobnie miałem. Teraz jak skończyłem grę, to miałem bardzo dużo. Właśnie sobie też oszczędzałem. Na ostatni poziom, a myślałem, że to będzie taki bardzo trudny. <clears throat> Ale apteczek zbytnio dużo nie użyłem. Mamy tutaj do Hephaistos, Hephaistosa, czy jak to się gada, nie wiem. Idziemy sobie tutaj. Znowu! Co tutaj jest nie tak? Jeszcze nie toperze. Wkurzacie mnie. Oberwiłam się. Zapisało mi się? Gdzie jest? Nie, to mi się zapisało. Znowu! Co za... Dlatego właśnie nie lubię tego poziomu, ale to dopiero jest początek. No i nagle te nietoperze zniknęły. To chyba wyszliśmy. No więc... Co teraz? Co teraz? Co teraz? Hmm.
Ach, poczekajcie. Tak, tutaj, tutaj jest H P S. Wow. To może już tutaj od razu. Już myślałem, że spadnę. Już tyle tych faili. Możemy sobie jeszcze raz strzelić. Nie pokazałem wam, nie wytłumaczyłem. Trzeba to strzelić, żeby to się wysunęło tutaj. Złapiesz się? Złapiesz. Ja widzę apteczkę na dole, ale to później. To już później. Tutaj sobie shift. Aj, znowu to jak ja tego nie lubię, zawsze tutaj mam wrażenie, że spadnę. No i wchodzimy do naszego pomieszczenia H, zwane Hephaistosem. Mamy tutaj takie coś. No to sobie zwyczajnie klikniemy. Dźwignię. No i wejdźmy sobie tutaj na górę. Jednakże voila. Dźwignia y, to, to coś jest zepsute. Y, wrota czy coś. Więc musimy sobie poradzić inaczej. Tutaj. Teraz jak ja tam zeskoczę? No właśnie coś... Aha, to chyba tam. Hephaistos może być, ale później zobaczycie, jakie będą te poziomy. No gdzie tu trzeba skoczyć? Nie, no tam nie. Tam chyba nie. Chociaż... Eee. Patrzcie, jakie sprytne. Ale tutaj i tak trzeba.